Dzień dobry bardzo, szczęść Boże. Witam we wtorek dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w kolejnym łyku Słowa Bożego na dziś. A dziś niby dzień powszedni w Kościele, ale jednak bardzo niezwykły, bo już jutro Wigilia Bożego Narodzenia. Kochani, zapraszam do krótkiej modlitwy, a następnie do Pisma Świętego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Boże, błogosławimy Cię i wielbimy. Dziękujemy Ci, że jesteś z nami. Dziękujemy, że dajesz nam kolejną szansę w życiu, byśmy się przemieniali, byśmy naprawiali to, co do tej pory nam nie wyszło, byśmy uczyli się miłości od Ciebie, byśmy się rozwijali na Twoją chwałę i nasze talenty. Dopomagaj nam odnajdywać Cię, uwrażliwiaj nas na siebie w świecie i w tych słowach, które dzisiaj są kierowane do nas. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Posłuchajmy zatem. Czytanie z księgi proroka Malachiasza. Tak mówi Pan Bóg. Oto ja wyślę anioła mego, aby przygotował drogę przede mną, a potem nagle przybędzie do swej świątyni Pan, którego wy oczekujecie, i anioł przymierza, którego pragniecie. Oto nadejdzie, mówi Pan zastępów. Ale kto przetrwa dzień jego nadejścia i kto się ostoi, gdy on się ukaże? Albowiem on jest jak ogień złotnika, jak łuk farbiarzy. Usiądzie więc, jakby miał przetapiać i oczyszczać srebro i oczyścić, oczyści synów Lewiego i przecedzi ich jak złoto i srebro, a wtedy będą składać Panu ofiary sprawiedliwe. Wtedy będzie miła Panu ofiara Judy i Jeruzalem, jak za minionych dni i pradawnych lat. Oto ja poślę wam proroka Eliasza przed nadejściem Dnia Pańskiego, dnia wielkiego i strasznego. I skłoni on serca ojców ku synom, a serca synów ku ich ojcom, abym nie przyszedł i nie poraził ziemi klątwą. Psalm responsoryjny. Podnieście głowy, bo Zbawca nadchodzi. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie, naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według swych pouczeń. Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję. Podnieście głowy, bo Zbawca nadchodzi.
Dobry jest Pan i łaskawy, dlatego wskazuje drogę grzesznikom. Pomaga pokornym czynić dobrze. Uczy ubogich dróg swoich. Podnieście głowy, bo Zbawca nadchodzi. Wszystkie ścieżki Pana są pewne i pełne łaski. Dla strzegących Jego praw i przymierza Bóg powierza swe zamiary swoim czcicielom i objawia im swoje przymierze. Podnieście głowy, bo Zbawca nadchodzi. Alleluja, alleluja, alleluja. Królu narodów, kamieniu węgielny Kościoła, przyjdź i zbaw człowieka, którego z mułu utworzyłeś. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał jej tak wielkie miłosierdzie, cieszyli się z nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię jego ojca Zachariasza. Ale matka jego odpowiedziała: nie, natomiast ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc na migi jego ojca, jakby chciał go nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I zdumieli się wszyscy. A natychmiast otworzyły się jego usta i rozwiązał się jego język i mówił, błogosławiąc Boga. Wtedy strach padł na wszystkich ich sąsiadów w całej górskiej krainie Judei. Odpo- o, rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali, kimże będzie to dziecię. Bo istotnie ręką, ręka Pańska była z nim. Amen. Mamy kolejny dzień przygotowań do Bożego Narodzenia i o tym też dzisiaj traktuje Pismo Święte. Oto ja wyślę anioła mego, aby przygotował drogę przede mną. I, i my się przygotowujemy, to bardzo, bardzo logiczne. Eliasz był prorokiem ognia, prorokiem nawrócenia, który wzywał do decyzji. Symbole, które tam mamy wymienione. Ogień, który wypala to, co nieczyste, i łuk usuwający brud. To znowu nie jest zapowiedź kary i cierpień, tylko tego, że Bóg przychodzi, żeby nas oczyścić, żebyśmy się mogli oczyścić, jeśli taka jest wola nasza. Jeżeli chcemy żyć z Bogiem, mieć relacje, oczyścić z tego, co właśnie niedoskonałe, co być może brudne, co nieboże.
Można powiedzieć, że Bóg chce uczynić nas, tak jak dawniej, ofiarę czystą i prawdziwą, pozbawioną wszystkich zbędnych rzeczy. I dalej w psalmie mamy wezwanie do, do Boga: daj mi poznać Twoje drogi, prowadź mnie w prawdzie. Autor ma taką refleksję i myślę, że też tak jest z nami, że, że sami nie jesteśmy w stanie zobaczyć prawdy o sobie, sami nie jesteśmy w stanie do końca się oczyścić. No i przede wszystkim nie bylibyśmy w stanie sami się zbawić. Do tego nam potrzebny jest Bóg, a my powinniśmy po prostu podążać za Nim i przyjmować Jego miłość, zbawienie, Jego miłosierdzie. No i wreszcie Ewangelia. Jan Chrzciciel. Elżbieta podaje, że Jan mu będzie na imię. Zachariasz potwierdza, że Jan będzie mu na imię. I to nie jest imię jakiegoś kompromisu między małżonkami. To jest imię nadane przez Boga. Bóg, który zaczyna coś nowego i pokazuje, że nie wszystko da się wpisać w stare schematy, że czasem musimy wyjść ze swojej strefy komfortu, musimy skręcić, musimy coś zmienić w swoim życiu. I tak troszkę jest z milczeniem Zachariasza, tak, który stracił swój głos, umiejętność mówienia w momencie, kiedy jakby zakwestionował po ludzku to, że, że może mieć jeszcze syna, ale w chwili, kiedy przyjmuje wolę Boga i nazywa dziecko tak, jak Bóg chce, tę mowę odzyskuje. Słowo rodzi się z posłuszeństwa, a prawdziwe błogosławieństwo wypływa z zaufania. No i tak jak mowa jest o aniele, który przyjdzie, przygotowując Panu drogę w pierwszym czytaniu, tak tutaj przychodzi Jan Chrzciciel, wskazując w swoim działaniu na kogoś większego od niego.
Może to dla nas jest taka wskazówka, byśmy częściej zauważali, że oczywiście coś my robimy siłą naszej woli, siłą naszych rąk, naszą pracą coś jest okupione, ale tak gdybyśmy to prześledzili od początku do końca i wyszli z założenia, że jesteśmy tutaj powołani do życia przez Boga, talenty mamy od Niego, to te wszystkie nasze większe i mniejsze sukcesy są też sukcesami Boga. Znowu nie ja, tylko Pan Bóg. Jemu to ofiarowuję, dzięki Niemu to otrzymałem, dzięki Niemu to powstało. Cokolwiek jest Twoim sukcesem dzisiaj. I oczywiście znowu nie zaprzeczajmy temu, że nasza inicjatywa, nasza wola, nasze chęci i kropka nad i w tym jest, bo Bóg zakłada wolną wolę, ale spójrzmy na coś, co nam się udało, że jest to Boże błogosławieństwo w Twoim życiu. Zachęcam do zatrzymania się w tym przedświątecznym biegu, do spotkania z Panem Bogiem, wypicia z Nim herbaty, kawy, krótkiej modlitwy, rozmowy i do ruszenia dalej. Pamiętajcie, co jest najważniejsze w waszym życiu. Błogosławię Ci na to spotkanie. Niezmiennie miło, że jesteś. Miej się najlepiej, a najlepiej z Bogiem. Do jutra.